Witajcie, rodacy. Far Cry w kolorowym stylu i postapokaliptycznym świecie. Tego jeszcze nie było, ale czy to wystarczy, by świetnie się bawić w nowej odsłonie od Ubisoftu? Zapraszam do recenzji. Akcja New Dawn odbywa się siedemnaście lat po wybuchu bomby atomowej z Far Cry pięć. My wcielamy się w szefa ochrony Thomasa Rusha albo szefową, no bo możemy wybrać płeć. Wraz ze swoją świtą przemierzamy Amerykę, dając pomoc i nadzieję tym najbardziej oczekującym. Niestety w Hope Country czeka nas niemiła niespodzianka. Nasz pociąg się wykoleja i tylko my zdołaliśmy uciec świrniętym siostrom Mickey i Lou, no bo one są tutaj naszym głównym przeciwnikiem. Dziewczyny te cechują się niepohamowaną agresją i biorą wszystko siłą. Jednak jak w przypadku poprzedniej odsłony Joseph Seed kierował się swoją wiarą, był dobrze napisaną postacią i całkiem ciekawą, tak tutaj te dwie panie są kompletnie płytkie, a ich tłumaczenie, czemu sieją zniszczenie, jest po prostu słabe. Według mnie z całej serii są to najgorzej napisane i odegrane postacie, ale ja się tym nie przejąłem, no bo przecież w grze akcji chodzi głównie o rozwałkę. Ta będzie się działa na tej samej mapie co Far Cry pięć, ale oczywiście wszystko jest mocno zmodyfikowane, bo wybuchła tutaj atomówka. Ci, którzy grali w poprzednią część, bez problemu się odnajdą i będą pamiętać stare domy, wioski, stacje benzynowe, kościoły czy bunkry. Oczywiście wszystkie te lokalizacje są drastycznie przemienione, czy nawet zalane wodą, jednak wprawne oko bez problemu rozpozna charakterystyczne punkty. Warto jeszcze powiedzieć, że cała mapa jest znacznie mniejsza od poprzedniczki. Wszystko jest tutaj bardziej ściśnięte, co z jednej strony jest dobre, bo wszystko mamy pod nosem, ale z drugiej strony w wielu pominiętych lokalizacjach mogłyby rozgrywać się dodatkowe misje. Sam kręgosłup rozgrywki tylko trochę się zmienił, tak więc znowu głównie wykonujemy misje i odbijamy posterunki. Jednak tym razem za wykonanie zadania dostajemy etanol i szeroko pojęty złom. Dzięki tym surowcom możemy rozbudowywać swoją bazę, no i tak kącik medyczny poprawi nasze zdrowie, plac treningowy wzmacnia towarzyszy, w kartografii możemy odkryć różne znajdźki i misje na mapie, a warsztat daje dostęp do tworzenia lepszych broni, ale jest i też coś nowego, czyli ekspedycja. Jeżeli zatem brakuje nam surowców, możemy polecieć helikopterem poza mapę w takie miejsca jak zacumowany okręt, odwiedzimy Wielki Most w Colorado, zorganizujemy włam do Alcatraz czy przeszukamy samolot. Po co? Otóż dzięki naszemu zwiadowcy wiemy, że tam są cenne paczki z surowcami, które pokaźnie wzmocnią naszą społeczność.
Misje te w swoim założeniu są bardzo proste. Lądujemy obok głównego celu, przebijamy się przez tabuny wrogów, aby dojść do plecaka z surowcami, po czym G P S się aktywuje, no i w tym momencie każdy wie, gdzie jesteśmy, a my musimy czym prędzej uciekać i ewakuować się helikopterem. Jest to coś nowego i przyjemnego. Co ciekawe, misje możemy powtarzać, a z każdą powtórką otrzymamy nowych, bardziej opancerzonych wrogów. Ale i nagroda za ukończenie misji jest wtedy adekwatnie większa do ryzyka. Jakby tego było mało, misję tę możemy rozegrać z kumplem u boku w koopie, tak więc powtarzalność i fun powinien być spory. Nie wiem, czy oglądaliście trailery tej odsłony, zanim wyszła, bo tam Ubisoft promował nową broń, którą to my sami zrobiliśmy, a mówię o wrzutni pił tarczowych. Mówię sobie ekstra, teraz będziemy mogli dowolnie upgrade'ować bronię. No i nawet nie wiecie, jakie było moje rozczarowanie, że tutaj w ogóle nie można ingerować w nasze pukawki, gdzie to przecież można było robić w Far Cry pięć. Tam bez problemu zmienialiśmy magazynki, nowe lunety podczepialiśmy czy tłumiki, a w tej odsłonie to kompletnie zostało usunięte i możemy jedynie kupić broń taką, jaka jest. Co ciekawe, zrezygnowano też z wszelkiej dodatkowej aktywności ekstremalnej, więc nie pościgamy się samochodami, offroadem czy nie wykonamy podniebnych ewolucji. Niestety też nie weźmiemy udziału w pobocznych liniach fabularnych, mamy tylko tę jedną główną ścieżkę z siostrami. Jak już jesteśmy przy tym, co mi się nie podoba, to napotkałem też na kilka błędów technicznych, ale na szczęście żadne nie były poważne, które by mnie cofnęły na przykład do poprzedniego checkpointa, czy uniemożliwiłyby zakończenie misji. A I postaci również mogłoby myśleć trochę bardziej logicznie. Tutaj producent niestety nie ingerował w ten aspekt gry. Czy jednak pomimo błędów, a nawet nowości, to czy gra się w nowego Far Cry'a po prostu z przyjemnością? Otóż tak, ja w chwili recenzji mam przegrane dziesięć godzin i ani razu przez chwilę się nie nudziłem, a eksploracja świata i przede wszystkim zabijanie wrogów sprawia sporą frajdę. Oczywiście wasze nastawienie do tej gry powinno być też odpowiednie, bo ta odsłona tak naprawdę nie przynosi wiele nowego, a nawet powinna być sprzedawana jako D L C do piątki. No i jeżeli z takim nastawieniem podejdziecie do tej gry, to na pewno się nie rozczarujecie. Natomiast jeżeli od Far Cry New Dawn oczekujecie rewolucji czy nawet ewolucji, to niestety się zawiedziecie. Jest to na pewno gorsza odsłona od piątej części, to nie ulega wątpliwościom, jednak jeżeli polubiliście poprzednią część z Johnem Seedem, to ta również powinna wam przypaść do gustu, bo nowy świat został stworzony świetnie, a i kilka smaczków i nawiązań do poprzedniczki się tutaj znalazło. Od nas gra dostaje siedem na dziesięć, no i tym optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.